Siemano, z tej strony Darcio, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Na samym wstępie zachęcam cię do dania subskrypcji, aby się przegapił kolejnych materiałów na moim kanale. Oprócz tego zapraszam na mojego Discorda. Bez dalszego przedłużania zapraszam do oglądania. Dzisiaj, widzowie, zajmiemy się omówieniem standa głównego antagonisty piątego partu, czyli oczywiście King Crimson. Przy okazji omówimy sobie także Epitafa, czyli stand Doppio, ponieważ te dwa standy są w sumie dwoma personami, które tworzą jedność. Zacznijmy może klasycznie od wyglądu standa, który w tym wypadku jest akurat bardzo złowieszczy. Moje pierwsze skojarzenie po pierwszym pojawieniu się w anime było proste. Szatan. Dosłownie chowający się przez długi czas w cieniu charakter, którego samo imię nawiązuje właśnie do postaci diabła. Sam ton mowy jest, jest bardzo złowieszczy. Kolorem dominującym jest oczywiście czerwony, co mówi nam już sama nazwa. Na jego czole możemy natomiast zobaczyć samego Epitafa, czyli stand Vinegara Doppio. Ale o jego umiejętnościach również dzisiaj pogadamy, a właściwie to już teraz. Szczerze, trochę zdziwiłem się, że tak duże grono osób nie ogarnia umiejętności tego standa. A jest to najprościej mówiąc wymazywanie czasu. Można powiedzieć, że Diavolo robi to samo co Okuyasu, tylko w jego wypadku jest to dużo większa skala. Sama umiejętność trwa około dziesięć sekund i jest bardzo O P. Podczas aktywowania zdolności jedyną osobą, która pozostaje świadoma, to oczywiście sam użytkownik. Reszta otoczenia, w tym ludzi, nie wie, co się dzieje. Podczas wymazywania zachowują się tak, jak to było zapisane na kartach historii. Ale po upłynięciu czasu nie pamiętają, co działo się przez ostatnie dziesięć sekund. Przykładem może być sposób Giorno na złapanie skipnięcia. Rani on się w dłoń i patrzy na kapiące krople krwi. Jeśli dana kropla spadnie, a użytkownik tego nie zobaczy, jest to jawny sygnał, że czas został skipnięty. Kolejną zdolnością, która wprost łączy się z poprzednią, jest Epitaph. Zdolność samego Epitafa jest w sumie idealnym uzupełnieniem King Crimson, ponieważ przewiduje on przyszłość w kolejnych dziesięciu sekundach. Dzięki temu Diavolo był w stanie uniknąć wszystkich ataków Bucciaratiego. Jak już wcześniej wspomniałem, umiejętność Epitafa jest to zdolność czysto przypisana do Vinegara Doppio i posiada on pewien haczyk, ponieważ wizje Doppio, które widzi swoją drogą w swoich własnych włosach, pokazują jedynie skutek ostatnich dziesięciu sekund. Nie zawsze pokazują one drogę do tego prowadzącą, czyli na przykład może zobaczyć, że został zabity, ale nie wie w jaki sposób. Na dzisiaj to by było tyle. Mam nadzieję, że udało mi się to w miarę wytłumaczyć. Jeśli tak, no to możecie zostawić subika na dole i lajkacza oczywiście. I na Discorda też wbić. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do następnego. Bye!